Cześć widzowie, witam Was w 10. vlogu na kanale ByTheWay. Od ostatniego filmu, który zebrał najlepsze liczby na tym kanale, minęło już kilkanaście dni, a w tym czasie nie pojawiło się ode mnie nic nowego. Dzisiaj zabieram Was na spacer po Kołobrzegu i krótką wycieczkę do Gdyni, gdzie razem z Krystianem z podcastu Ligowy Dwutakt byliśmy na klifie i oglądaliśmy najlepszych koszykarzy w Europie do lat 20. Ci zawodnicy już za rok mogą grać w NBA lub najlepszych klubach Europy. Zostańcie ze mną. Latanie dronem to nie tylko świetna zabawa, ale i spore ryzyko. Już na wstępie tego vloga kilkukrotnie było blisko, żebym stracił sprzęt. Jedną z tych sytuacji uchwyciła kamera. Uwierzcie, że najadłem się strachu, obserwując to z dołu.
To pierwszy spacer tylko z jednym psem od niepamiętnych czasów, ale ogarniemy to. Na dwie smyczy by nie dało rady.
Ostatnio kilka osób pytało mnie, jak znajduję czas i motywację na prowadzenie firm, kręcenie vlogów, podcastów i wszystkie moje inne aktywności.
Jeżeli chodzi o ten czas, to jest mega ciężko pogodzić wszystkie obowiązki, których sobie cały czas dokładam. Nie wiem, co mi się stało ostatnio w głowie. Kiedyś mega tego unikałem, a w tej chwili po prostu samo do mnie lgnie wszystko i robota i tak dalej. Pamiętam siebie, kiedyś potrafiłem po prostu przyjść z pracy o 16, jebnąć torbę i spać, obudzić się, pójść na trening, potem wpadli znajomi albo nie i tak dzień za dniem i to mijało i tak to trwało kilka lat i w ogóle jak sobie myślę o tym teraz, to nie ogarniam tego, jak... Nie wiem, jak to zrobiłem wtedy, jak ja do tego doprowadziłem, ale było spoko. W tej chwili no roboty jest dużo. Apartamenty, sprzątanie, plus próbuję rozkręcić firmę prowadzącą social media, bo jak się okazało, bardzo wiele osób nie ma pojęcia, jak to robić, albo tego nie robi, bo nie umie. A jeżeli ja umiem, to czemu miałbym tego nie zrobić dla kogoś, poprowadzić, przy okazji zarobić trochę sianka i taki jest pomysł. Będę to rozkręcał pewnie po wakacjach, bo teraz robię, mam jakieś małe zlecenia, trochę się wdrażam, bo w końcu pierwszy raz robię to, co robiłem na studiach po prostu i potem o tym zapomniałem, zająłem się zupełnie inną branżą. I tak to ode mnie uciekło, ale ostatnio sobie uświadomiłem, przecież ja to lubiłem robić, dlaczego ja tego nie robię dalej I zacząłem robić. Przy okazji YouTube'a właśnie tworzenie tych grafik, filmików, rolek. Pewnie jak mnie obserwujecie, to widzieliście, co się dzieje i co robię. Zachęcam właśnie do tego, żeby to robić. No, motywacja no jest prosta, no wiesz, jeżeli pracujemy, to pracujemy dla kasy i tu nie ma co się w ogóle z tym kryć, no. Myślę, mam takie przeczucie, że w moim życiu coraz to poważniejsze kroki będą się zbliżać i po prostu no, chcę zabezpieczyć siebie i wszystkich, z którymi żyję dookoła, że tak powiem, no bo fajnie byłoby jednak móc sobie żyć na jakimś fajnym poziomie, móc pojechać na wakacje, przy okazji mieć czas i kasę na pasję, hobby, między innymi YouTubowanie, to jest taka trochę pasja, sprawia mi to przyjemność i takie oderwanie od roboty, więc robię to właśnie, robię kiedy mogę, bo to też to jest inna kwestia. No ostatnio zaniedbałem, nie było tych vlogów co tydzień, tak jakbym chciał, ponieważ za dużo obowiązków, tego się rozchorowałem i w ogóle nie miałem ochoty, nie? Kilka dni temu wybraliśmy się z moim kumplem Krystianem, z którym robimy podcast Ligowy Dwutakt, do Gdyni, bo tam się odbywały finały Mistrzostw Europy do lat 20 i grała nasza kadra. W tej kadrze jest kilku zawodników, którzy grają w pierwszej lidze, czyli tej, o której my z Krystianem opowiadamy wam. Może nie wam, ale naszej tam rzeszy oglądaczy i opowiadamy o tej lidze i pokazujemy trochę, więc wybraliśmy się do Gdyni, żeby zobaczyć chłopaków w akcji. No a potem byliśmy na finale na przykład, gdzie gra kilku chłopaków, którzy aspirują w przyszłym roku do gry w NBA.
Skoro już zadzwonił telefon, to pozwólcie, że odbiorę, a my przenosimy się do Gdyni, aby krótko podsumować wcześniej wspomniane Mistrzostwa Europy. Przez 9 dni rozegrano aż 56 spotkań. To był niesamowity turniej, podczas którego mogliśmy obserwować przyszłe gwiazdy koszykówki. W mojej opinii największymi gwiazdami europejskiej koszykówki już w najbliższym czasie mogą zostać Vangelis Zougris, czyli grecki center, który bronił swojego kosza jak cebra bram Hadesu, pomagając swojej reprezentacji zdobyć brązowy medal. Nathan Misia Dio, reprezentant Belgii, pod koszem jak buldożer, dominował w punktach i zbiórkach. Urban Klavzar, reprezentant Słowenii, mały Luka Doncic, kapitan na mostku kosmicznego statku koszykówki, prowadził swoją drużynę do finału. Dwaj ostatni to reprezentanci Francji. Pierwszy z nich to Noah Penda, mały, ale wariat, zdobył buzzer beatera w ćwierćfinale przeciwko Hiszpanii, czym udowodnił, że rozmiar nie ma znaczenia. No i MVP turnieju, Zachary Perrin. Ten gość to prawdziwy Hulk koszykówki. Poprowadził swoją drużynę do drugiego z rzędu tytułu mistrza Europy. Francja, która pokonała po zaciętym meczu Słowenię w finale, udowodniła, że jest młodzieżową potęgą koszykówki 5x5, wygrywając ten turniej bez czterech największych gwiazd swojego kraju poniżej 20 roku życia. Wiktor Wembanyama, kolega z drużyny naszego Jeremiego Sochana, już poprzedni sezon spędził w NBA, gdzie został wybrany najlepszym debiutantem minionej kampanii oraz jednym z pięciu najlepszych obrońców ligi. Trzej kolejni gracze piszą już wspaniałą historię w NBA, mimo że nie zagrali tam jeszcze ani jednego meczu.
Atlanta Hawks wybrała francuskiego Zachary Richarda, co uczyniło go drugim z rzędu francuskim graczy wybranym z numerem 1, po tym jak rok temu San Antonio wybrało wcześniej wspomnianego już Wembanyamę. Francja stała się drugim krajem po USA, który miał co najmniej trzech rodzimych graczy wybranych w pierwszej dziesiątce draftu. Dzięki wyborom Zachary Richarda, Alexa Sarra, wybranego przez Washington Wizards z drugim numerem i TJ'a Salauna, wybranego przez Charlotte Hornets z szóstym numerem. Francja jest także drugim krajem po USA, który miał dwóch rodzimych graczy wybranych z pierwszym i drugim numerem. Pozostaje tylko pozazdrościć. Polska reprezentacja miała możliwość zagrania w turnieju, ponieważ była jego gospodarzem. To jak zaproszenie na własną imprezę. Naszym celem przed turniejem było wywalczenie pozostania w dywizji A i bingo, udało się. Przed turniejem każdy brałby ósme miejsce w klasyfikacji końcowej z pocałowaniem w rękę. W rzeczywistości w meczu z późniejszymi finalistami ze Słowenii czy Czechami zabrakło tylko odrobiny szczęścia, zimnej krwi. Byliśmy czarnym koniem turnieju, który otarł się o najlepszą czwórkę. W mojej opinii na szczególne wyróżnienie w naszej prezentacji zasłużyli Krzysztof Kępa i Jakub Andrzejewski, którzy wnieśli dużo dobrego do gry swojej drużyny. Niestety, mimo świetnej organizacji, do jakiej przyzwyczaiła nas Gdynia, turniej nie był odpowiednio rozreklamowany. Wielu kibiców mogło nawet nie wiedzieć, że takie wydarzenie odbywa się w Gdyni. To wielka szkoda, bo takie imprezy zasługują na większą uwagę i wsparcie ze strony mediów. A teraz wracamy do Kołobrzegu.
Unbelievable. Dzisiaj pierwszy raz jestem z jednym psem na spacerze od bardzo, bardzo dawna, ale poczułem, że potrzebuję zabrać Larę, ona pójdzie ze mną dużo dalej niż Lilka niestety, więc jest jeden pies. Korzystając z tego, że jest jeden pies, zabrałem kamerę i stwierdziłem, że nagramy coś, pogadamy i opowiem Wam kilka rzeczy, odpowiem na pytania, które gdzieś tam często do mnie trafiają ostatnio. Teraz chciałbym się z Wami podzielić i w sumie zapytać też o radę, bo prowadzenie firmy, która świadczy usługi, jedno że dla właścicieli apartamentów, drugie dla setek albo nawet w sumie tysięcy turystów w ciągu roku, no to trzeba sprostać jakimś oczekiwaniom i w związku z tym zawsze pojawia się presja. No i jak sobie radzicie z presją? Ja na przykład staram się trenować, chociaż to w sezonie, wtedy kiedy tej presji jest najwięcej, nie udaje się, no bo po prostu na to nie ma czasu.
Ale na przykład mam czas na to, żeby codziennie rano wziąć zimny prysznic, lodowaty wręcz. No i to raz, że działa lepiej niż kawa, a dwa, pozwala redukować ten stres. No ale czasami jest tak, że turyści są bardzo, bardzo, Boże, zbrakło mi słowa. O, roszczeniowi, są mega roszczeniowi. Jakby byli w Singapurze w tym hotelu siedmiogwiazdkowym, czyli co, no pojebane, ja wiem, że Kołobrzeg nie jest tani i tak dalej, ale chamstwo niektórych ludzi po prostu, wiesz, no i ty jako taka osoba, która musi być dla nich miła i powiedzieć tak, jasne, on ci mówi, on jest chamski i czasami żądania ma jakieś z dupy, ale no ty po prostu musisz się uśmiechnąć i musisz wygrać z nim tym, że ty po prostu będziesz miły i kulturalny, bo potem oni cię ocenią, a nie chciałbym sobie zepsuć tych opinii, bo mam ich już kilkaset więcej. Wiadomo, że co czwarty wystawia opinię, a z reguły lepiej się pisze, jak jest źle, niż jak jest dobrze, ale tych opinii mam kilkaset i średnia z tych kilkaset na 10 to jest 9,7 bodajże z kawałkiem, więc no zajebiście generalnie. Jakby ktoś mi powiedział kiedyś, że taką opinię mogę mieć, to brałbym w ciemno i w ogóle się nie zastanawiał, ale trafi się taki baran jeden z drugim, po prostu, że masz ochotę rzucić to wszystko w cholerę. No i dlatego dzisiaj też taki dzień i dlatego ten spacer z psem. Mam słuchawki, mam kamerę, mogę się wygadać, posłuchać muzyki, odpocząć. Uff, aż się wkurzyłem znowu, nie? Masakra. Zgubiłem wątek. A, no, już wiem. Powiedzcie mi, jak wy sobie radzicie z taką presją, jakąś, ze stresem, bo na pewno też macie stresowe sytuacje i będę wam mega wdzięczny, jak się podzielicie ze mną w komentarzach, jak wy takie tematy ogarniacie. A ja jestem w kolejnym fajnym miejscu w Kołobrzegu, mi się wydaje. Tu już byliśmy w sumie chyba w drugim vlogu, tu byłem z moim bratem. Ozzy, pozdrawiam cię. I patrzcie, fajnie. Fajnie, a tam jest ten bindaż, czyli jedno z najbardziej romantycznych miejsc w KG podobno.
A jeżeli bylibyście kiedyś w Kołobrzegu, to polecam Wam zajebiste apartamenty, szczególnie te Fenomen, najlepsze. Więc jakbyście chcieli tu wbić, to napiszcie do mnie, a ja Wam ogarnę jakąś dobrą cenę i będziecie mogli tu przyjechać, spędzić fajny weekend, albo tydzień, albo coś. Baseny, bawialnie, siłownie, no i naprawdę dużo dobrego żarcia, gdzie będziecie mogli naprawdę spędzić fajny wieczór. Pizka, drineczki, fuego, hiszpańska knajpa, zaraz się otworzy mezalians, tam dalej sushi. No naprawdę, jak miałbym gdzieś chodzić żreć, to tutaj. Więc Fenomen, wpadajcie do mnie, a ja wam polecę, co robić dalej w Kołobrzegu. Naprawdę nie zawiodę was. W ogóle dzięki mega, nie? Ostatni odcinek z męskiego grania na dzień dzisiejszy ma ponad 4 koła wyświetleń i 200 lajków. Szapoba, dziękuję wam bardzo, bo kolejny raz powiem, że nie spodziewałem się i pewnie długo będę jeszcze mówił, że się nie spodziewam. No ale dzięki, jesteście w porządku. A jeżeli jest coś, o czym byście chcieli pogadać, albo żebym ja do was pogadał, to też śmiało możecie napisać, bo być może mogę wam o czymś powiedzieć, poopowiadać, coś pokazać. Bo mam tak, że niektóre rzeczy, które mógłbym nagrać na vlogi, wydają mi się zbyt banalne, ale ja często mam tak, że nie mówię o czymś, bo coś jest dla mnie zbyt oczywiste, po czym okazuje się, że 3/4 osób tak nie uważa, więc motywujcie mnie i powiedzcie, o czym mógłbym wam powiedzieć, co chcielibyście zobaczyć, gdzie pojechać na przykład, bo mi pomysłów na vlogi nie brakuje, tylko często właśnie mam w ten sposób, że nie, to jest zbyt banalne, nie, to już gdzieś tam było. Ale też ważna jest kwestia, Lara, nie idziemy na plażę, chodź tutaj, nie idziemy na plażę. Ważna jest kwestia tego, jak coś się pokazuje, o czym się mówi, jak ma się charyzmę i wiecie, może gdzieś coś widziałem, ale był to jakiś kasztan, ja bym to zrobił lepiej, no bo wiadomo, jestem wszechstronnie utalentowany. Co, no trzeba sobie powiedzieć prawdzie w oczy, jestem i będę robił zajebiste rzeczy tylko, bo ja jestem tym typem człowieka, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych i po prostu kwestia, kiedy się za to zabrać i co to jest. I robimy, i działamy, i więc każda misja potem zakończona jest sukcesem większym bądź mniejszym, ale jest, więc po prostu może musicie mnie, o, będzie lepiej, może musicie mnie oświecić w jakimś temacie. Patrzcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy już na molo. Prawie. Prawie. To ważne, że prawie.
Jebane młotki, zostawcie nasze schodki. My tu tylko pijemy to piwo i palimy lolki, no sorki. Macie kołobrzeskie schodki. Nie chce mi się czekać na zachód słońca, który będzie za około 40 minut, bo mi trochę głód do dupy zagląda, więc powoli zmierzamy w stronę domu, gdzie też na nas czekają. Zobaczyłem w końcu, jak wygląda nasze molo. I latarnia, i morze, i turyści. Tacy, którzy nic ode mnie nie chcą. Bo takich, co chcą ode mnie coś, to widzę codziennie, ale takich, co nie chcą, to nie widzę za często. I może muszę zmienić perspektywę, dlatego tu jestem, ale powoli trzeba wracać. Wracając jeszcze do tematu pracy. Dobrze, że jest sezon. Jaki jest, taki jest, ale dobrze, że jest. Mimo że przez to zaniedbuję dużo innych rzeczy, na przykład was, przyjaciół, bo nie spędzamy czasu w ogóle, a wiadomo, że oni też ostatnimi czasy mają swoje życie, dzieciaki i tak dalej. Ale myślę, że fajnie byłoby spędzać trochę czasu, więc jeśli to widzicie, to pamiętajcie, że ja was pamiętam. Mam nadzieję, że wy o mnie też. No dzisiaj, o Jezu, musiałem się wygadać, nie? Masakra. Leżało mi dużo rzeczy na sercu. Od tego natłoku spraw i obowiązków musiałem sobie zapisać, o czym chcę wam dzisiaj powiedzieć, żeby o niczym nie zapomnieć. No więc teraz to robię. Chyba wszystko. Chciałbym wrócić na siłkę już, żeby zrobić jakąś formę na wakacje. Nie mówię, żeby tutaj być, wiecie, Schwarzeneggerem, bo do tego nigdy nie aspirowałem, ale jakby trochę Maćka zniknęło, byłoby git, nie? Lepiej by się oglądało. Chodź.
Co to jest, Lara? Ja z miejsca, w którym kończą się rzeczy, które chciałbym Wam pokazać w tym vlogu. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną do samego końca, bo jeżeli jeszcze jesteście, to oglądajcie do końca. Pamiętajcie o subach, łapkach, komentarzach. Tym, co to robią, serdecznie dziękuję. Nie wiem, jak się Wam odwdzięczę. Wiem, zajebistymi vlogami, więc ja Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia wkrótce. Mam nadzieję, że jak najszybciej, ale wkrótce to na pewno dobre słowo. Siema.